Lekcje. YouTube.
Na pewno znasz taką sytuację, kiedy znajomy pożycza długopis na wieczne nieoddanie. By temu zapobiec, wystarczy przełożyć wkład, na przykład niebieski, do czerwonej obudowy. A jak wiadomo, czerwony jest zarezerwowany dla nauczycieli. By nudne lekcje szybciej mijały, w starym kalkulatorze wytnij otwór wielkości telefonu. Dalej chyba nie muszę nic mówić. Mieszkając w bursie często się zdarza, że nic w niej nie ma. Dlatego by posłuchać muzyki głośniej niż zwykle, włóż telefon do kubka czy miski. Jeśli twój nauczyciel mówi dość powoli i ciut przynudza, nagraj na dyktafon lekcję, a potem odsłuchaj w przyspieszeniu. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli spodobał Ci się początek, kliknij tutaj. Na tym kanale mam o wiele więcej filmów. Jeśli chcesz zobaczyć mój fanpage, tutaj, a tutaj mam pozostały kanał. Dzięki!